Witajcie, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku będzie o ogrodzeniu panelowym. Pokażę Wam, jak można samodzielnie wykonać takowe ogrodzenie. Będzie to taki prosty tutorial, który pozwoli Wam zrozumieć, jak powstają takie ogrodzenia, ile trzeba zapłacić pieniędzy i czy lepiej wziąć, żeby firma nam to wykonała, czy samodzielnie. Każdy z Was będzie mógł po obejrzeniu tego filmu podjąć takową decyzję. Oczywiście podam Wam, gdzie zakupiliśmy tutaj słupki i tym podobne sprawy, panele, cokoliki i wszystko, co w to po prostu wchodzi. Jaki był koszt metra bieżącego, bo to liczy się tak naprawdę jako koszt metra bieżącego. Podam Wam firmę, tak samo pokażę Wam, jakim urządzeniem wiercimy dziury pod słupki i tym podobne sprawy. Dlatego zaczynajmy prezentację poszczególnych elementów składowych, no takowego po prostu ogrodzenia. Teraz, moi drodzy, pokażę Wam wymiary, żebyście wiedzieli, co ile ma, żebyście mogli sobie poprzeliczać wszystko. Wysokość murków to jest 25 cm. Długość takiego murka to jest 2 metry 46 cm. Tak jak widzicie. Cokolik, czy narożnikowy, czy jaki tam, 25 cm. Widać? Widać. To dobrze. Teraz podejdziemy sobie do samego panela, ten co został tutaj zakupiony. Panel ma długość, moi drodzy, od tego tu miejsca do tego 2,50. Jest wysoki od tamtego miejsca do tego na 150, ale jeszcze te ząbki wychodzą na 2,5 cm. Rozstaw oczek, bo pewnie kogoś to będzie interesować, 5 cm. Grubość druta, no trójeczka, przynajmniej dosyć gruby, sowity. Jakieś tu kolejne wymiary 20, 20, 20, tu pomiędzy 10, 20, 20, 20, 6 i tu tak samo będzie 6. Dobrze, więc już jak to mamy, to teraz słupek. Słupek ma 2,30 długości. Proszę bardzo, 2,30. Szerokość 6 z jednej strony, a z drugiej będzie 4, czyli 6 na 4, 60 na 40 mm. To są takie podstawowe rzeczy, o których powinniście tak naprawdę wiedzieć, kupując panele. Na co warto zwrócić uwagę z mojego punktu widzenia? Na to, żeby był jak najgrubszy drut, ocynk, malowanie proszkowe.
Zapewni nam długi okres żywotności. Im drut będzie cieńszy, tym bardziej podatny na wygięcia i tym podobne sprawy. Więc pamiętajcie podczas zakupu, aby dobrze wszystko sobie dobierać. Słupek też, żeby był taki w miarę gruby, żeby nie był tam, nie wiem, jakiś cieniutki, że to będzie jak papier. Na to też zwróćcie uwagę. Cokoliki i murki, tam podmurówki, czy jak tam się to będzie nazywać prawidłowo. <clears throat> Tutaj to już nie ma znaczenia tak naprawdę. Ale po prostu dobry beton był i to wszystko. A teraz idziemy dalej. Zanim jeszcze podejdziemy sobie do słupków i wykonanej inwestycji, powiem Wam tak, że podam Wam, gdzie wypożyczyłem sprzęt, który jest naprawdę bardzo dobry i osoba, która wypożycza, zawsze daje dwa sprzęty. Wiadomo, używane, już mają troszeczkę przebiegu i tym podobne sprawy. Sama osoba, która wypożyczała nam tutaj, to zawsze dawała nam dwie sztuki. Jak jedna się zepsuje, to druga powinna dać radę i dociągnąć po prostu całą inwestycję, którą robimy. Ja dostałem to w dobrej cenie, nie będę mówić w jakiej. Jeżeli da radę załatwić tutaj jakiś kupon zniżkowy dla Was w okolicy będziecie, no to wiadomo, że postaram się, ale podam Wam adres i numer telefonu, jeżeli właściciel zgodzi się na udostępnienie. Powiem tak, świder, ten taki grubszy, 20 w zupełności wystarczy. Miałem tutaj gdzieś 15 czy tam 18. Bardziej wolałem ten grubszy, długość ponad 70-80 cm. Wiercone słupki betonu dosyć grubo laliśmy, taki dosyć sowity betonik. No powiem tak, nie zawiódł mnie sprzęt, wszystko dobrze działa. Wiadomo, no, tam jakieś mankamenty są, o których zawsze wspominam. Osobie, od której wypożyczam, są na bieżąco tam naprawiane, usprawniane te wszystkie tutaj urządzenia, więc teraz pójdziemy i pokażę Wam już te słupeczki, jak to tam się robi wszystko. Hej. Pokażę i omówię, jak się to robi samemu, na przykładzie po prostu już tu pewnych elementów zrobionych. Pierwsza podstawowa sprawa, w zależności gdzie zaczynamy, jak zaczynamy, musimy wyznaczyć sobie osie. Jedną, drugą. Musimy zrobić sobie to wszystko do poziomu.
Jeżeli mamy jakąś opcję kaskadowania, no to musimy to uwzględniać i schodzić tymi płytami niżej, niżej, niżej. I trzeba pamiętać, aby nie betonować tutaj w tym miejscu wtedy, jeżeli to będzie płyta obniżona, a cokolik będzie po prostu wyżej. To jest bardzo ważne. My tam mamy poprawkę, więc pokażę Wam też błędy, które po prostu wyciągnęliśmy, zrobiliśmy i tym podobne sprawy, bo człowiek nie jest idealny, jeżeli robi coś pierwszy raz. Zresztą większość ludzi tak ma, że uczy się na własnych błędach. Ale pierwsza podstawowa rzecz, wyznaczyć sznurkiem poza linię, gdzie ma iść. Złapać jeden pion. Jak już to zrobimy, mamy określone miejsca, no to wstawiamy sobie pierwszy słupek i wstawiamy sobie nawet tam ostatni słupek, możemy go sobie zblokować, żeby był po prostu w linii, czyli jakieś odciągi możemy sobie porobić w kilku płaszczyznach, żeby słupek się nie ruszał, żeby po prostu był non stop w pionie. Jak będziemy pionować sobie słupek, to musimy go z tej strony i z tej strony. Z dwóch stron musi być w pionie. To jest bardzo ważne. Jak już mamy to wszystko zrobione, to co jest najważniejsze w tych ciekawostkach, stawiamy sobie, moi drodzy, pierwszy słupek, cokolik, płyta i słupek. No i możemy też kolejny cokolik dorzucić. Ustawiamy to wszystko sobie w jednej linii. Bardzo ważna sprawa. Jeżeli mamy sznurek na jednej wysokości wyciągnięty od górnej krawędzi słupka do wyznaczonego miejsca, jakąś taśmą izolacyjną czy czymkolwiek możemy zaznaczyć, robimy na przykład 153 cm, tak? I wszystkie słupki na przykład tutaj są na 153, dlatego w jednej linii one wszystkie idą górą. Tam czasami troszeczkę może być centymetr czy tam ileś, to wiadomo, profesjonaliści robią zawsze lepiej, bo biorą za to duże pieniądze. Pamiętajcie o tym. My amatorzy robimy to, no można powiedzieć po amatorskiemu. My tutaj zrobiliśmy taką zaprawę, obsadziliśmy to wszystko taką dosyć gęstą, sowitą. Tak jak widać, na bogato, dookoła oblane. Ustawiamy w jednej płaszczyźnie cokolik, płytę i teraz wymiary. To to, co się większości osób przyda. Od tego punktu do zaznaczonego tutaj, co była taśma izolacyjna, dokładnie nawet widać tu, taśma izolacyjna jest z tej strony, jest 153. Od tego punktu do tego tu punktu, moi drodzy, mamy 253-4 cm, co w zupełności wystarczy. I to tak naprawdę są podstawy. Kładziemy pierwszy słupek, cokolik, płytę i następny. Tak robią osoby, które tego nie znają. Profesjonaliści są w stanie wymierzyć sobie, gdzie będzie słupek i jazda, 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 całą długość, a potem tylko obsadzają. Co najwyżej, jak coś im będzie nie pasować, mają wtedy tolerancję 2 cm. Mogą sobie wziąć i płytę przyciąć, potem i tak to będzie tutaj zaprawą wyrównywane, więc można to, załóżmy, jak ktoś ma narzędzia i tym podobne sprawy do szybkiego cięcia wszystkiego, do betonów, Bierze, utnie sobie po centymetr czy po ileś i w zupełności mu to wystarczy, nawet jeżeli będzie troszeczkę mniejsza odległość, to zawsze muszą się trzymać, żeby między tą krawędzią słupka a tą krawędzią, czyli wewnętrzne po prostu strony słupka, było 2 metry 51 centymetrów. Wtedy będą mieli tutaj gdzieś około po pół centymetra czy centymetr odległości pomiędzy. Tak robią profesjonaliści, moi drodzy. To też idzie wyliczyć, zrobić, wtedy liczymy od słupka do słupka, od słupka do słupka i już. Wszystko idzie po prostu ogarnąć. To są takie podstawy, które no, są bardzo ważne, żeby zrobić to dobrze profesjonalnie. Czy każdy może to zrobić? Każdy, kto umie postawić prosto słupek, wyznaczyć sobie linię i wszystko, co jest z tym związane. Jak najbardziej tak. Jeżeli ktoś nie robił tego, to zrobi po prostu dużo błędów. Słupki nie będą na przykład jeden za drugim, słupek będzie w lewo, w prawo, nie będą w jednej linii. Niestety, nie robiłeś, nie umiesz już. Ja Wam pokażę na przykładzie z tamtej strony, gdzie my błędy popełniliśmy, bo to nie jest tylko, że pięknie, ładnie wszystko się robi, tylko mówi. Dlatego tutaj wiecie, ile osób jest potrzebnych tak naprawdę, żeby wziąć i to zrobić. Można w jedną osobę, ale bardzo się napracujesz, mój drogi użytkowniku, użytkowniczko. Dwie osoby jak najbardziej optymalne. Jedna osoba urabia betonik, przywozi płyty, cokoliki, słupki, kopie, muruje, wszystko. No, trzeba się podzielić robotą tak naprawdę, chyba że gotowe specjalne zaprawy pod słupki, że wilgoć po prostu będzie z ziemi ściągana, potem do podlania, podzalania tego wszystkiego już. Trzeba sobie jakieś tam deski uszykować, jakiegoś trochę gruzu, czy czegokolwiek, w zależności jak to chcesz zamontować, jak to ma być po prostu dobrze zrobione. My standardowo taką gęstą, sowitą zaprawę betonową po prostu tu robimy. Uważam, że to będzie trzymać dobrze, gdzieś około prawie metra wykopanego, tam jeszcze podgrzebywane jest, tam odwiertnica była pokazana, że na 80-70 cm. To jeszcze trochę szpadelkiem, szersze po prostu dziury robiłem, takie dzwony, więc jakby ktoś chciał uciec czy cokolwiek, no to jest trochę problemu ze słupkiem. No ale wiadomo, no, ktoś przypierdzieli samochodem, to nic z tego nie zostanie. I to tak naprawdę jest tyle. Teraz Wam pokażę błędy monterskie, które mogą powstać no, z niewiedzy i z tego, że na przykład pewnych rzeczy nie uzupełniliśmy. I już, a później będą kolejne elementy. A teraz, moi drodzy, błędy monterskie. Tutaj się nie dogadaliśmy ze szwagrem i powstała taka sytuacja, że tu była rozmowa, żeby to zalać i w ogóle nikt z nas nie pomyślał o tym, że panel musi wejść po prostu tutaj i już. I to musi być zrobione w taki, a nie inny sposób. Można na przykład to ściąć do równego, tutaj wyciąć sobie, w zależności kto jaką estetykę chce, ale prawidłowo powinno być to tak naprawdę tu wpuszczone i nie wycinane w taki sposób. Ten panel i tak się nie zmarnuje, bo ten panel pójdzie w tamto miejsce, więc nie ma żadnego problemu, panel nie zostanie zmarnowany. Tu wiadomo, już są trzy odciągi.
Tutaj jeszcze nie są poregulowane wszystko. Teraz tak, jeżeli coś pójdzie nie tak, jakiś zły wymiar, no to może być tak, że nie będzie równych linii. Wtedy trzeba delikatnie słupek wziąć, przegiąć w stronę wewnętrzną albo zewnętrzną. Na pewno bardzo ważną opcją jest, którą trzeba zwrócić uwagę, jeżeli mamy słupek tak zrobiony w takiej płaszczyźnie i ostatni słupek jest tak samo w takiej samej płaszczyźnie zrobiony, to nie będzie problemu z tą linią. Jeżeli słupek zostanie odwrócony i ta linia, to musimy wysunąć albo na wewnątrz, albo na zewnątrz, bo jeżeli tego nie zrobimy, to w pewnym momencie okaże się, że słupek szedł za słupkiem, a nagle jest jakieś takie przesunięcie się zrobi. Gdzieś tam tak jakby pójdzie nam w bok, więc to też jest błąd, który popełniliśmy tak naprawdę przy pierwszych tamtych słupkach. Zaraz Wam to pokażę. A tutaj teraz, moi drodzy, o tym błędzie, co powiedziałem. Jeżeli słupek jest tak, to on powinien być bardziej wysunięty, czyli ta krawędź powinna być maksymalnie do tego miejsca, z tego względu, że jeżeli sznurek jest przesunięty tu, to zobaczcie, jaka różnica jest w płaszczyźnie i wtedy ten element wychodzi zupełnie inaczej. Na to trzeba zwrócić bardzo uwagę, żeby sznurek był przeciągnięty po jednej płaszczyźnie. My zrobiliśmy od tej strony i delikatnie nam to, można powiedzieć, tam coś uciekło. To jest nasz błąd. No wiadomo, człowiek, ten kto nic nie robi, no zawsze może się tam gdzieś w czymś pomylić. Tu podciągnęliśmy do góry. Tutaj musimy jeszcze wziąć i dokończyć. Plusem tego wszystkiego, co tu <coughs> zrobiliśmy, jest to, że są słupki w jednej linii, więc to jest bajka. Tu musimy jeszcze wziąć i tak jakby taki fundamencik zrobić, podmurować to wszystko. No, są takie typowe błędy, które wychodzą z braku wiedzy, umiejętności, ale im więcej tak naprawdę tego wszystkiego się zrobiło, to zobaczcie sobie tutaj, że to już ładnie, fajnie taka linia idzie. Wyszło to tak, jak się po prostu spodziewaliśmy, jak oczekiwaliśmy, żeby to zrobić i wykonać. Wiadomo, dwie osoby na pewno lepiej. Tu jeszcze będzie kolejna. To, co mówiłem, jeżeli mamy coś źle z wymiarami, to tutaj mamy gdzieś około 2 cm z lewej, z prawej strony. Mamy jeszcze opcję tutaj regulacji, więc to jest bardzo ważne, żeby mieć po prostu ten margines regulacyjny. Tu jeszcze wiadomo, że to możemy sobie wszystko poprzesuwać, poustawiać, wypionować i w ogóle. Dlatego albo robimy coś na styk i możemy coś na przykład docinać tutaj, te płyty czy cokolwiek takiego betonowe. No jest wiele różnych takich zagadnień, które pozwalają nam określić, czy robota jest dobrze zrobiona, czy źle zrobiona. Na pewno trzeba będzie troszeczkę podnieść, bo zdecydowaliśmy się, że gdzieś około tutaj do tego kapturka będzie, więc tutaj te ten, można powiedzieć, ten cały panel nie będzie położony na tych cokolikach, na tych płytach. No trzeba, potem trzeba, wiadomo, poobrabiać to wszystko tu z lewej, z prawej strony, wszystko. No jest roboty dużo ogólnie przy takiej pracy. I to są takie podstawowe błędy monterskie. Źle wypoziomowane, źle wyznaczone linie, no brak wiedzy, umiejętności. Już, ale później, jeżeli mamy tej wiedzy coraz więcej, no to nam wychodzi, zobaczcie, jak mordkę strzelił, równa linia. Dlaczego? Dlaczego wychodzi nam praktycznie równa linia? Dlatego, że zostały uwzględnione kolejne błędy, które się popełniło. Im więcej tego uwzględniasz, im więcej tego robisz. Jeżeli coś robisz w jednym ciągu, na hura, w ciągu jednego dnia, uwierz mi, będziesz błąd dosłownie powielać, popełniać. Tu jest taki delikatny, można powiedzieć, uskok, tak jak sznurek. O to chodziło mniej więcej, żeby było. Ja uważam, że jest robota, jeżeli chodzi o tą część, prawie perfekcyjnie. Tutaj to była nauka. Z przodu jest dobrze, ale nie perfekcyjnie. Więc tam wiele takich aspektów po prostu jest. Jakbym szczerze porobił ze szwagrem gdzieś około z 1000 metrów, to pewnie by jeszcze kolejne jakieś triki by wyszły. Jak to sobie ułatwić, żeby szybciej robić, szybciej, szybciej, dużo metrów. Jakbyśmy mieli robić sobie to na przykład, nie wiem, jako robota dodatkowa, takowe kładzenie. Też jakąś stawkę byśmy sobie pewnie ustalili, ale tutaj to, co robimy, tą, można powiedzieć, fuszkę, tą wszystko tutaj, no ja uważam, że jest spoko. Dla mnie jest spoko. Idziemy dalej. Teraz będzie kolejna część. Moi drodzy, takie krótkie podsumowanie tego wszystkiego. Jeżeli chodzi o montaż, jeżeli firma to robi, no to jest plus tam, załóżmy 30-40% do tego. Różne są stawki za metr, 120, 100 ileś tam. Więc można zaoszczędzić gdzieś około iluś tysięcy złotych, jeżeli mamy umiejętności. Jeżeli nie mamy umiejętności, no to wtedy płacimy za profesjonalizm, czyli firma musi wszystko zrobić nam na cito, profesjonalnie, równo, ładnie. Każdy tak naprawdę będzie mógł sobie wybrać, czy chce zapłacić więcej, czy chce zapłacić mniej. Wszystkie linki wiadomo w opisie, które są potrzebne, gdzie kupiliśmy, gdzie wypożyczyłem sprzęt i tym podobne sprawy. Więc jeżeli film Wam się spodobał i uzyskaliście dużo informacji na ten temat, to pamiętajcie, że będzie jeszcze filmik tutaj z tej części, jak to się robi, bo to na razie była taka opcja zrób to sam, typowo czysto stricte informacyjne, a teraz bierzemy się za kolejną tam część, która będzie czysto stricte montażową, czyli jak to się robi. Wiadomo, trzeba podzielić czasami taki film na dwa etapy, żeby to wszystko miało ręce i nogi. Dlatego, moi drodzy, sami sobie pomyślcie, czy lepiej wziąć firmę, czy w stanie sami to zrobić. Hej!